Cześć kochani, jest piękna trzecia niedziela adwentowa, przepiękna. Jest ślicznie, słonecznie, ja jestem na swoim porannym marszu, zatrzymałam się tutaj w takim ślicznym terenie, moje psy biegają po łące, żeby nagrać ten filmik dla Was, bo przyszły mi takie krótkie refleksje, one mi zawsze przychodzą naj, najlepiej na, na właśnie na, na, na powietrzu. Ja już kiedyś mówiłam, że w domu ja się po prostu duszę w czterech ścianach, bardzo lubię przestrzeń wokół siebie i właściwie naprawdę gdybym ja tak była zupełnie sama, nie miałabym wokół siebie żadnych takich no, zobowiązań, to ja bym wzięła plecak i szłabym przed siebie po prostu, bo to najbardziej mi się podoba, ale no, nie, nie mogę po prostu, bo czekają mnie, bo, no bo mam zobowiązania, mam, mam męża, mam zwierzęta i tutaj to wszystko jest. Dom nie byłby problemem, bo bym dom sobie sprzedała i bym <laughs> poszła, naprawdę. Ale do czego, o co mi chodzi? O to, że ten czas dzisiaj jest, tak, jest taka piękna pogoda, jest tak słonecznie, pięknie. I tak myślę sobie, dzisiaj jest niedziela handlowa, <laughs> przed świętami, no wiadomo, sklepy muszą zbić jeszcze kasę, a my biegamy po tych sklepach. Jestem pewna, że dzisiaj galerie są zapełnione jeszcze i z szaleństwem, z błyskiem oka biegamy po tych sklepach i zastanawiamy się, co jeszcze, co jeszcze kupić, żeby jeszcze te święta były jeszcze bogatsze, jeszcze piękniejsze i żeby to wszystko było dopięte na ostatni guzik. Z włosem rozwianym <laughs> biegamy po tych sklepach i tak nam ten czas mija i nie zastanawiamy się nad tym, że on mija po prostu bezpowrotnie, że jest tak ściśle ograniczony dla każdego z nas. Niby sobie zdajemy z tego sprawę. Patrzcie, jak psy się fajnie bawią tutaj, jak zwykle wam te psy pokazują. Ja mi się wydaje, że to jest po prostu najlepsze. Trochę podejdziemy bliżej tutaj. Jest trochę Seli mi się... O, Seli sobie siedzi. <laughs> Seli siedzi i, i ten, i ze spokojem stoickim obserwuje młodzież, która tutaj szaleje. Ozzy gdzieś pobiegł w ogóle ze swoimi dużymi kumplami. O, Seli się teraz położyła, tam widzicie. Tu jest taka piękna choinka. Uwielbiam te dwie choinki. Zatrzymałam się tutaj, żeby właśnie wam je pokazać. No i właśnie do tego czasu, że, że ten czas jest tak ściśle ograniczony, a my niby sobie zdajemy sprawę, że on płynie, ale, ale zapominamy o tym po prostu w tych codziennych obowiązkach. I szkoda, bo odkładamy, odkładamy życie takie prawdziwe na później. Na przykład Kasia, dajmy na to Kasia, pani Katarzyna, zawsze pragnęła <clears throat> malować obrazy. Uważała, że drzemie w niej dusza artystki. Właściwie chciała też napisać książkę, o tym też myślała.
Ale nigdy nie miała na to wszystko czasu. Nie miała czasu. Ja nie, nawet, co tu mówić o napisaniu książki, ona nie miała czasu czytać książek. Nie miała po prostu czasu, o obrazach też nie myślała, najwyżej podziwiała, w, podziwiała gdzieś w telewizji, kiedy widziała jakiś ładny obraz, czy w internecie, bo do galerii też nie miała czasu chodzić, oglądać obrazy. Ona chodziła po galeriach po to, żeby kupić wszystko do domu. No i musiała pracować, miała dzieci, dorobiła się trójki wnuków i cały czas powtarzała sobie, że kiedy przyjdzie, że kiedy wreszcie odejdzie na upragnioną emeryturę, to wtedy zacznie to realizować, o czym ona o czym marzyła całe życie, czyli wreszcie wtedy napisze książkę, wtedy namaluje obraz i może nawet zrobi jakąś karierę. I tak cały czas to odkładała i pracowała w księgowości, której nie znosiła po prostu, była księgową. Nie, nie cierpiała tej księgowości, nie cierpiała papierków. No, sama zadawała sobie pytanie, jak to można było w ogóle, jak to można wytłumaczyć, że ona siedziała w, za biurkiem i przewracała papiery i, i mnożyła cyferki, przed oczami te cyferki się dosłownie mnożyły, później się mijały lata, ona pracowała już później z komputerem, ale to niczego nie zmieniało, wciąż miała cyfry, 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 a ona chciała malować drzewa, ona chciała pisać książki, chciała pisać książki o zwierzętach i nic jej z tego nie wychodziło, lata mijały. I tak sobie przyrzekała, że kiedy przyjdzie ta upragniona emerytura, to wreszcie to zrobi. No i przyszła i właśnie kiedy nastąpił, kiedy przyszedł ostatni dzień i Katarzyna zamknęła drzwi za drzwiami, za, za, zamknęła drzwi z tego znienawidzonego przez siebie biura po raz ostatni, to pomyślała sobie, wreszcie teraz zaczyna się dla mnie życie. Bo przecież nie była stara wcale. No więc miała jeszcze dużo czasu przed sobą. Ale wy widzicie, życie napisało dla niej zupełnie inny scenariusz. Karty dostała niedobre, bo krótko po tym, jak na emeryturę przeszła, zaczęło jej zdrowie szwankować. Zaczęło jej zdrowie szwankować, zaczęła, zaczęły ją boleć ręce, później boleć inne stawy. Po prostu dostała, zachorowała na artretyzm i mowy nie było o tym, o czym marzyła wcześniej. Żegnajcie książki, żegnajcie obrazy. Katarzyna zaczęła spędzać zamiast tego czas w poczekalniach u lekarzy, w aptekach zostawiała lwią część swojej emerytury i tak płynęło jej życie. Siedziała, przychodziła do domu od lekarza, siadała w fotelu i, i, i była smutna i była zła. Była zła na świat. <laughs> Miała pretensje do wszystkich, bo wszyscy przecież żyli praktycznie tak jak ona. I jej się wydawało, że, że tak jest dobrze, że tak musi być. I dlatego tak rozpamiętywała to wszystko i tak płynęło jej to życie i nie zrealizowała żadnego ze swoich marzeń. I dlatego Tak chciałam powiedzieć, nie marnujmy po prostu czasu. Nie marnujmy czasu, bo jest go naprawdę bardzo, bardzo mało. Możemy wszystko odzyskać. Możemy odzyskać pieniądze, nawet zdrowie możemy odzyskać. Nie zawsze oczywiście, ale jest taka szansa. Możemy odzyskać utraconą miłość. Nie, nie jest, nie ma gwarancji, ale na pewno nie odzyskamy straconego czasu. Po prostu nigdy. Czasu nigdy nie cofniemy. I dlatego nie marnujmy go. Poświęćmy czas na to, znaczy nie poświęćmy, róbmy w życiu to, co lubimy, chociaż trochę. Nie odkładajmy naszego szczęścia na później. Takie refleksje mnie naszły na koniec, na koniec roku. Bo rok, no to jest, że to jest sprawa umowna, to człowiek po prostu tak oznaczył, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czasami trzysta sześćdziesiąt sześć. I nam się wydaje, że to jeszcze jest dużo, dużo, że będzie następny rok, świętujemy, wywalamy tę kupę kasy w, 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 w te petardy, w świece dymne, w fajerwerki, w Sylwestra, zresztą co jest głupie jak but, to zawsze o tym mówiłam, bo zwierzęta bardzo po prostu się stresują, ale tu nie o tym jest ten film, już o tym przedtem mówiłam, ale wydaje nam się, że o, jeszcze następny rok, jeszcze to i fajnie, cieszmy się, tylko że zastanówmy się nad tym, czy w jakiejś części nie marnujemy swojego życia. Jeżeli tak jest, no to fajnie jest, znaczy dobrze jest wtedy to zmienić. Jeżeli na przykład mamy pracę, której nie cierpimy, tak jak właśnie nasza Katarzyna z mojego opowiadania, jeżeli ta praca nas tak frustruje, jeżeli każdego dnia mielibyśmy ochotę udusić własnego szefa, to odejdźmy z tej pracy. Ja wiem, że często jest tak, że dzieci, że kredyty, że dom, że spłata, że obowiązki, często nie idzie, ale jeżeli się nadarzy taka okazja, to zróbmy to jak najprędzej, żeby robić to, co się lubi. Jeżeli mamy jakąś pasję, to nie odkładajmy jej na później, realizujmy to. I starajmy się tak, żeby to nasze życie było piękne po prostu dla nas też. Jeżeli znajdujemy szczęście oczywiście w tym, że siedzimy w papierkach i lubimy cyferki, no to jak najbardziej. Ale po prostu <laughs> takie motto jest na koniec roku, takie motto moje, carpe diem, czyli korzystaj z życia, nie, nie marnujmy czasu, bo on jest tak krótki. Kiedy ja byłam dzieckiem, to pamiętam, że czekałam na Boże Narodzenie i ten czas mi się tak ciągnął, on był tak długi, ale on był tak strasznie długi, jak guma do żucia, a dzisiaj to po prostu myk, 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 myk i już jest Boże Narodzenie, za chwilę jest Wielkanoc, no zaraz będzie dwa tysiące dwudziesty, Wielkanoc, mówię wam, niedługo będzie wiosna. Tutaj często dziewczyny piszą <laughs> na, na, w moich komentarzach, że tak czekają na wiosnę. Ja też kocham wiosnę i czekam na nią, ale wierzcie mi, ona przyjdzie bardzo prędko, ten czas tak szybko mija i starajmy się, żeby go naprawdę nie zmarnować. Ja na przykład, powiem wam, pracowałam, popełniłam taki błąd, ja pracowałam bardzo długo, o wiele za długo pracowałam w takim, miałam taką pracę frustrującą, której nienawidziłam, nienawidziłam mojej szefowej, po prostu I nie wiem, byłam w takim toksycznym, toksycznym układzie i, i, i ta praca kosztowała mnie utratę wiary w siebie, utratę mojego czasu. I ja y, nigdy już tego nie wrócę. I, i wracałam do domu tak sfrustrowana, nie, nienawidziłam po prostu tej pracy, nienawidziłam tam chodzić, a jednak chodziłam i żałuję tego bardzo, że wyzwoliłam się zbyt późno. I naprawdę y, weźmy sobie to do serca, żeby nie stać się tak jak Katarzyna. Jeżeli mamy jakieś pasje teraz, to je realizujmy, cieszmy się nimi po prostu. Bo wiecie, czego naprawdę najbardziej żałują ludzie, którzy y, są krótko przed śmiercią. Oni żałują tego, że nie byli szczęśliwi. Oni nie żałują tego, że, że nie zrobili więcej pieniędzy, że nie mają, że, że nie mają, że nie kupili więcej samochodów, jakichś drogich zegarków. Oni żałują tego, że nie byli szczęśliwi. A szczęście oczywiście dla kogoś, dla każdego jest, oznacza co innego, ale, ale szczęście jest to pojęcie bardzo subiektywne, ale ono wiąże się właśnie z upływającym czasem, że kiedyś przychodzi taki czas, że już na wszystko jest za późno i dlatego warto teraz na koniec roku tak się zastanowić nad tym i, i zrobić sobie takie małe przyrzeczenie, że na przyszły rok zrobimy chociaż jeden kroczek wreszcie w kierunku tego, co byśmy bardzo chcieli w życiu robić, o czym marzymy i czego pragniemy. I z takim, z takim przemyśleniami moimi żegnam się z wami i życzę wam przepięknej niedzieli adwentowej. Będzie na pewno bardzo, bardzo, bardzo piękna. U nas jest cudnie. Już w tej chwili jest niebieskie niebo, słońce będzie i naprawdę jest pięknie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki. Udostępniajcie moje filmiki i papa. Ritka! Henia! O, Seli! Rita, chodź! Co tam robisz? Ritka! Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 moja kochana, chodź! Chodź, Riteczka, chodź! Ritka, chodź! Rituś kochany, chodź, chodź, chodź! No chodź, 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 chodź. A Selunia, chodź, chodź. Seluchna, tak, chodź. Ritka, a gdzie jest Henia? Henia! Henia jak zwykle kopie dziury. Może ją tam dojrzymy. Tu jest. O tak, Henia kopacz dziur. Ciepło jest, to myszki sobie tutaj krążą. Ptaszek zapomniał, że jest zima. On tam sobie gdzieś jest.
A tutaj w tej kałuży latem są żabki. Ona nigdy nie wysycha, nawet największą suszę. O, o. Ucichło. Dobra, idziemy dalej. Ritka! Henia! O, Seli! Rita, chodź! Co tam robisz? Ritka! Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 moja kochana, chodź. Chodź, Riteczka, chodź. Ritka, chodź. Rituś kochany, chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź. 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 A Selunia? Chodź. Chodź. Seluchna, tak, chodź. Ritka, a gdzie jest Henia? Henia! Henia jak zwykle kopie dziury. Może ją tam dojrzymy. Tu jest. O tak, Henia kopacz dziur. Ciepło jest, to myszki sobie tutaj krążą.